Cześć, witam. Dzisiaj budujemy zamek. Yy, zamek yy, na wyspie Kynig. Budujemy, budujemy spokojnie. Budujemy. Tutaj tak, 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 tak. Patrzcie, jak ładnie zamek wychodzi. To z góry sorry, ale będę trochę mało gadał, bo chcę się skupić na grze. Dobra, tutaj, tutaj, tu. <clears throat> Tutaj, okej, okej. Dzisiaj przynajmniej zbudujemy to piętro przynajmniej, albo może więcej zbudujemy, ale ym, mam nadzieję, że odcinek wyjdzie super. Na razie budujemy tutaj. Co mogliśmy tu postawić? Sam nie wiem. Dobra. Co wygląda super. Będę musiał jeszcze napracować tutaj. Czekaj chwilę, to tutaj chyba. Tak, tutaj trzeba. Tutaj trzeba dać. Tak, tak, tak. Okej, tutaj tak. Dajemy piętro przynajmniej. Dajemy piętro, okej. Tutaj tak. Budujemy tutaj tak, okej, okej, okej. Nie wiem, czemu mówię budujemy, bo tego słowa nie wiem, czy powiedzieć. Po prostu buduję sobie. Budujemy cię dotąd te piętro tutaj takie. Budujemy piętro, dobra. O, mamy. Teraz tutaj trzeba użyć tego. Tego wypolerowanego andezytu. Będzie bogata komnata w zamku. Bogata historia tego zamku będzie. Zamek jest po prostu cudny. Tak, na początku szedł dobrze, ten przodu. Zaraz będzie jeszcze lepszy. Zaraz oświecimy pocho- zaraz oświecimy pochodnią. Ale najpierw tu muszę coś porobić. Zaraz sprawdzę, mamy minut. Mamy yy, dwie minuty, ale nie skończę jeszcze odcinka, bo muszę zbudować do, do trzech minut na, nagramy. O. Proszę bardzo. Tak pięknie. Płonie bardziej na górze. Dobra, o dwa.
Tutaj o dwa. Dobra. Tutaj o dwa. Ten zamek jest super. Całkiem ładnie wyszedł. Tu mamy tak. No dobra. To by było na tyle. Mm. Budowałem ten zamek. Wyszedł bardzo super. Trzymajcie się na razie, cześć.